Cześć, siemanko, witam Was. Dzisiaj na warsztat idzie przesadzanie alokazji Portory. Słuchajcie, mówiłem, że dosypię do donicy przy przesadzaniu ziemi ogrodowej, w której rosła, bo rosła pięknie w niej. Nie zrobię tego, bo skutecznie mnie odstraszył dzisiaj deszcz, a tak w tygodniu to nie miałem czasu. Wracało się późno z roboty, a później już człowiek nie miał ochoty na nic. Więc tak, przesadzimy ją do tego wiadra. Wiadro dwadzieścia litrów, e, nawet dwadzieścia pięć chyba. Do zwykłej ziemi, nie będziemy reklamować, zwykła ziemia uniwersalna. I zobaczymy, ile uda mi się e, oddzielić odrostów. Troszkę jej się odrosło. Bardzo ładna, bardzo wielka. Może jak, jakoś to przesunę. Di, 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 di. O, troszkę dalej. Widać? Hello, widać mnie? Chyba mnie widać. Poci się, gutacja jest. Kropelki wychodzą, korzenie pracują. A korzeni trochę ma. Nie wiem, jak mnie słychać, bo deszcz leje, o tą blachę wali. Ła. Jest troszkę tych korzonków. O. To tak sobie wyląduje. Teraz zobaczymy, co mi się uda tu oddzielić. Największych odrostów nie chcę oddzielać, bo chcę, żeby były przy mamusi. E, no to słuchajcie, chyba nic nie będę oddzielał. Tutaj jest jeden maluszek. Nie wiem, czy on ma w ogóle korzonki. Zaraz zobaczymy. Ach. Tutaj jest taki baby. No chyba ma coś. Także baby poleci do bociana. Albo bocian przyleci po niego, nie wiem. Coś tam marudził. Może nie ma czasu.
Bardzo mocno siedzi przy mamuśce. Chyba bez nożyka się nie obędzie. Bardzo zbita bryła korzeniowa. Widać, w czym rosła. Nie wiem, czy będzie, jak sobie przybliżycie. Ale nie przybliżycie. Samo włókno kokosowe. Prawie. Praktycznie. Ciężko będzie. I chyba nic z tego nie będzie. Sorry, bocian, ale nie ma korzeni. Chcę oddzielać? Nie będę oddzielał, słuchajcie. W kępie raźniej. Postawiamy kępę. Trudno. Z wierzchu ziemię starą obsypię. Ona pójdzie niżej. A na wierzch wsypię świeżej ziemi, żeby przy podlewaniu te składniki z tej świeżej ziemi wynikały głębiej i roślinka będzie miała lepiej. Kawał busiora. Chociaż nie największe. Ale wielkość zadowalająca. Jeszcze pozostało mi wykopanie e, alokazji odory. To już chyba będzie ostatnia alokazja w ogrodzie. Odora trafi do tej pięćdziesięciolitrowej pięćdziesięciolitrowej zielonej donicy. O, troszkę ją wyprostować muszę. O. Widzicie? Starszy listek już zaczął żółknąć. Tu polewka odeszła. Mogę go spokojnie o, usunąć. Taka grubość bulwy. Jak pięść. Albo i grubszy. Jak już niektórzy wiedzą, jestem zwolennikiem uprawy roślin w kępach. To daje dużo lepszy efekt niż takie pojedyncze badyle.
Dobra, to by było na tyle. Nie będę tego ubijać, ponieważ alokazje lubią taką yy, przewiewną ziemię. I tak osiądzie przy, yy, przy podlewaniu i tak. Dużo się z tego filmu nie dowiedzieliście. Chociaż może dowiedzieliście się, jakie sadzonki należy yy, pobierać od alokazji i w jakim, yy, w jakim terminie, przy jakiej okazji, właśnie przy okazji przesadzania można to robić. No i lepiej na wiosnę. Chociaż teraz też jest dobry termin. Bo jak już oddzielimy na przykład taką większą sadzonkę, ona ma na pewno korzenie. To ona jeszcze zdąży się spokojnie ukorzenić przed zimą. A właśnie należy sprawdzać, czy takie maluszki mają e, swoje własne korzenie, bo jak na ślepo będziemy oddzielać, to często może się zdarzyć, że e, odetniemy taką roślinkę, która nie będzie miała korzeni i nic z niej nie wyrośnie. A to się obrócimy, żeby się wkomponowała. Ciasno tu będzie, bo ciasno. Ale jakoś to będzie. Dobra, to było na tyle. Cześć! Bum.